Coś czuję, że te Włochy jednak nie pomogą mi. Co ty mi podbierasz?
A ty już wszystkie dania dostałeś.
Tak, już jestem zaopatrzony.
Ale szparagi przepyszne.
Ale nie jest tak jak zawsze, bo normalnie to bym zaszalał jeszcze bardziej.
To w są lody.
Patrzcie, jaka, jaka impreza.
Chcesz?
Alkohol free.
Pyszne włoskie lody.
Natomiast lekko się pilnuje.
Excuse me, with alcohol? No?
No.
Poznajecie chłopa?
Powiem wam, że teraz patrzę na nasz trawnik i to, co nasz piesek tutaj robi, bo to jest, to są pieskowe tematy. Wypalone i w koło macie, macie azotowe wsparcie. To, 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 to nie wiem, co, to z tego to nie wiem, co będzie. Proszę, o. Tak, i co? Można się gniewać, czy nie? O, bazylię obliżę. Pięknie.